Wojna spowodowała bardzo dużo zakłóceń w dostawach, w kierunkach tych dostaw i to na chwilę obecną jest o wiele, powiedziałem, trudniejsze, bardziej ważące na handlu niż brak ewentualny produktów z Ukrainy. Dla polskich producentów to może tak, jeśli chodzi o jabłka, to oznacza, że porwały się te łańcuchy dostaw, które były, jeśli chodzi o rynek wschodni. Oczywiście nie mamy Rosji, nie mamy Białorusi, bo embargo, ale sprzedawaliśmy do Kazachstanu, do Azji Środkowej, do Mongolii i w tej chwili po prostu tam te jabłka nie mogą jechać. Jednocześnie na przykład Mołdawia sprzedawała jabłka do Białorusi i Rosji. Zostało jej ponad 100 tysięcy ton, nie bardzo może ich sprzedać, więc próbuje je na rynek bałkański skierować, czyli na ten rynek, na który właśnie w tym czasie jechały nasze jabłka. Nasze jabłka jadą w tej chwili bardziej niż w większych ilościach niż było to dotychczas do krajów skandynawskich, czym denerwują się Włosi, bo tam wypieramy ich z tego rynku, czyli po prostu szereg zawirowań. Jednocześnie jest brak kontenerów, żeby drogą morską te jabłka nasze wysyłać chociażby do Egiptu, który ostatnio stał się naszym ważnym odbiorcą jabłek. Może być taka sytuacja, że producenci nie znajdą odbiorców na swoje produkty. Może to dotyczyć w dużej mierze jabłek, o ile pogoda będzie dalej taka jak obecnie, będzie sprzyjać wegetacji, nie będzie jakichś klęsk typu przymrozki czy gradobicia w sezonie, ta produkcja może być wysoka i w tym czasie mogą być realne problemy. One, nawiasem mówiąc, już dzisiaj są bardzo istotne. To, co nas ratuje, to w miarę dobra cena na jabłka przemysłowe, ale jest bardzo duża stagnacja od początku roku, jeśli chodzi o sprzedaż jabłek deserowych i to tak w odniesieniu do rynku krajowego, jak i eksportu. Po prostu wszędzie tych jabłek kupuje się mniej. Ludzie mają mniej pieniędzy, mniej chyba ich jedzą. Natomiast myślę, że może łatwiej być z warzywami, dlatego że tak jak owoce nie są produktem pierwszej potrzeby, to jest coś ekstra, to jest deser, tak warzywa jednak są w posiłkach stosowane w większej ilości, stąd też myślę, że tu może być mniej problemów.